Magda Wejman jest, jest w takim momencie życia trudnym naprawdę, bo wychowała razem z mężem dwie cudowne córki, nastolatki, ale sytuacja finansowa zmusiła ich też do tego, żeby ona mm, wzięła sprawy bardziej w swoje ręce.
Magda pracuje w Niemczech, jesteśmy jakby osobno. Tam zajmuje się, opiekuje się starszymi osobami, żeby dorobić, żebyśmy dali radę no, do, do pierwszego. No w każdym razie tata musi się zmierzyć z, z, ze swoimi córkami, ale przede wszystkim myślę, że mm, musi się nimi <laughs> opiekować, ponieważ mama siedzi w Niemczech w pracy, a, a tak naprawdę zmywanie naczyń, sprzątanie, pranie, to wszystko jest na głowie biednego psychologa więziennego, bo córki <laughs> ani myślą, żeby mu, żeby mu w tym pomagać, a, a śmiem twierdzić, że nawet się nim odrobinę wysługuje. Córcia, dasz radę rozwiesić pranie, jak się skończy? Bo ja się kładę.
A dlaczego znowu ja?
Gabi jest, jest blisko ze swoim tatą i mam wrażenie, że też ma trochę głębszą z nim relację niż, niż jej siostra. E, Z mamą tak naprawdę nie mają zbyt dużego kontaktu. Mama jest zapracowana, mieszka daleko. Więc tak naprawdę jedyny kontakt taki prawdziwy mają, mają właśnie z ojcem.
Myślę, że Magda oddala się od tej rodziny, nie jest na co dzień z resztą rodziny. Wie, że czuje, że zrobi, podjęła słuszną decyzję, bo dzięki temu ta rodzina funkcjonuje na jakimś tam poziomie, ale y, dziewczyny zaczynają mieć do niej pretensje, ona sama z tym się źle czuje, trochę też rozjeżdżają im się y, te światy z Rafałem.
Cztery godziny jechania w jedną stronę i dwa dni słuchania tego, jak starzy udają, że między nimi wszystko jest okej? Nie mogę się doczekać.
No i ta relacja, ten związek, co tu dużo mówić, no jest w poważnym kryzysie, jest gdzieś, jesteśmy gdzieś tam na, na zakręcie.
Idź.
Nie zgadzamy się i to jest kolejna awantura, bo niestety zniknięcie córki, cały dramat z tym związany potęguje negatywne emocje pomiędzy Magdą i Rafałem. To są kolejne awantury, które zdarzają się coraz częściej. To jest to coraz bardziej intensywne oddalanie się od siebie rodziców pod wpływem Pod wpływem dramatu, pod wpływem tego, że, że córka zniknęła.
Musimy zrobić listę. Na pewno będzie potrzebne więcej niż jedno zdjęcie. Druga sprawa, w co była ubrana, to mniej więcej mamy. Myślę, że Magda jest osobą silną, a wewnątrz jest bardzo delikatna, że jest osobą, która bardzo, bardzo kocha swoją rodzinę. Jest kimś, kogo łatwo wpuścić w poczucie winy. Chciałoby się powiedzieć, że jest też zagubiona, ale chyba każdy byłby zagubiony w tak strasznych okolicznościach. Myślę, że ona w gruncie rzeczy jest konkretną osobą. Po prostu sytuacja ją przerasta. Myślę, że, że, że tak naprawdę jest gdzieś ciepłą osobą, tylko, tylko ta rzeczywistość i te okoliczności są tak trudne, że staje się szorstka, nawet nie wiedząc o tym.
Na jakiej podstawie to mówisz? Zejdź na ziemię, człowieku! Wsiadaj, Hania. Haniu, wsiadaj, proszę cię.